Nie będę jednak czekać, aż trafię kartę Toty, żeby zagrać kartą Toty, bo chyba się nie doczekam, a wartałoby jednak zobaczyć, co takowe potrafią w F C dwadzieścia sześć, więc bierzemy się za teoretycznie najlepszą z nich, czyli nie dość, że zdobywcę złotej piłki, to jednocześnie najwyżej ocenioną kartę pod względem overalla oraz sumy statystyk wewnątrz gry, no chociaż też co ciekawe, jeśli chodzi o mężczyzn, tylko Dembele oceniony jest na dziewięćdziesiąt siedem, a wśród kobiet są już dwie przedstawicielki takiej oceny ogólnej. Natomiast nie zmienia to faktu, że i tak to właśnie Francuz jest od nich o wiele bardziej napakowany umiejętnościami wewnątrz gry, a ponadto ogólnie na papierze jest nawet lepszy od Mbappe, no ale jak widać nie przekłada się to na cenę, bo Żółw wchodzi po czternaście milionów monet, a Dembele po siedem i pół. Trzeba mieć jednak na uwadze, że Francuz P S G jest zawodnikiem bardziej uniwersalnym w ofensywie i ma aż dziewięćdziesiąt podań, a Francuz Realu skonstruowany jest głównie do gry jako napastnik. W każdym razie, kto by czego nie miał, Dembele cały czas gra się dobrze, nawet w podstawowej wersji, więc pytanie tylko, jak dobra jest jego karta Toty, mająca złote driveny, szybkość oraz pewne przyjęcie piłki. No, odpowiadając wprost, no bardzo dobra, ale wciąż są pewne niedociągnięcia i od nich zaczniemy. Po pierwsze, to tempo ocenione na dziewięćdziesiąt siedem nie wygląda aż tak dobrze w samej grze, a to zapewne z racji na fakt, że Francuz na każdym stylu gry ma gwałtowny rodzaj przyspieszenia, a jak wiemy w F C dwadzieścia sześć to się z reguły nie sprawdza i nie sprawdza się właśnie w tym przypadku. Generalnie ten gość jest szybki, potrafi czasem obiec całe boisko, a jego wyjścia do podań prostopadłych są świetne i gdy podamy mu w tempo, problem z dogonieniem go będzie mieć nawet Van de Ven, ale nie zmienia to wciąż faktu, że odczuwalnie tu nie ma dziewięćdziesięciu siedmiu tempa, bo podobnie biegają czasem niektórzy goście, którzy na karcie tego pace'a mają dziewięćdziesiąt jeden. Natomiast idąc dalej, to, że styl gry szybkość z plusem coś tu pomaga, jest oczywiste, bo czasem dzięki niemu Francuz startuje jak rakieta, zostawiając wszystkich z tyłu. To, że dzięki złotym drivenom ten gość posyła petardy po ziemi z absolutnie randomowych pozycji, do których nie doskakują bramkarze, no też jest raczej łatwe do odgadnięcia. Natomiast mam wrażenie, że w jego przypadku przy tak wysokich umiejętnościach niezbyt wiele daje styl gry first touch z plusem, no bo on nawet nie wyświetlał się nad głową Dembele, informując, że został aktywowany, a i bez niego panowanie nad piłką jest tutaj wybitne, więc można było jeszcze lepiej to zagospodarować, ale z drugiej strony nawet nie mając na przykład złotych finezji, Dembele niszczy bramkarzy tego typu uderzeniami z każdej pozycji, zarówno wewnątrz pola karnego, jak i za szesnastki. No i posiadając dodatkowo pięć gwiazdek słabszej nogi, w kwestii strzałów pozwolić można nim sobie praktycznie na wszystko, ale najważniejsze jest chyba, że siła strzału jest tutaj przepotężna, bo nawet jeżeli uderzenie jakimś cudem będzie nieco mniej celne, bramkarz wciąż będzie miał małe szanse dopaść do tak szybko lecącej piłki, no i to po prostu rzuca się w oczy i przekłada się na wyniki.
Idąc dalej, w dryblingu ocenionym na dziewięćdziesiąt pięć nie ma żadnego zakłamania, a momentami nawet zdaje się, że jest go nieco więcej, bo tutaj nie ma problemu z kręceniem się lewym drążkiem, nie ma problemu z dryblingiem, podczas którego używa się rozmaitych trików i nie ma żadnych problemów z siłą, bo co prawda ta oceniona jest tylko na siedemdziesiąt pięć, więc generalnie słabo, tylko że Dembele gra, jakby unosił się nad murawą i gdy ktoś chce na przykład wejść w niego z bara, ten robi sprytny unik, w jaki sposób obiega tego przeciwnika, szybko dopada do piłki, a raczej wraca do pełnej kontroli nad nią po tym chwilowym problemie i kontynuuje akcję. To jest po prostu taka charakterystyka F C dwadzieścia sześć, że nawet mi lepiej gra się tutaj napastnikami, którzy mają styl gry skrzydłowego, czyli nie są silni, ale świetnie dryblują i świetnie mijają przeciwników, nawet dzięki automatycznie wykonywanym unikom. No a w przypadku Francuza o takie uniki nie jest trudno. Co oczywiste, ten gość nie jest jakimś mistrzem gry w powietrzu, chociaż nie jest tak, że te główki są słabe, po prostu nie powalają one na kolana, ale jakby co, mamy tutaj dziewięćdziesiąt skoczności i dziewięćdziesiąt celności główek. Natomiast nie wygląda to też aż tak dobrze, jak wskazują na to statystyki, a za to zgodne ze statystykami są podania, bo tutaj nawet w jakiejś ekwilibrystycznej sytuacji nie ma problemu, by Francuz celnie zagrał piłkę, więc z miejsca nadaje się on do gry zarówno na skrzydle, jak i S P O, ale najfajniej jest bawić się nim, gdy gra jako napastnik, no bo to jest jednak maszyna do zdobywania goli. Hat-trick w każdym meczu jest praktycznie gwarantowany. Nawet miałem taki mecz, że trafił mi się od startu potężny delay, przegrywałem cztery do zera, sytuacja beznadziejna, ale tak czekałem, że może jednak ten delay ustąpi, no i faktycznie ustąpił, a gdy to się stało, Dembele te cztery bramki sam odrobił w jakieś dwadzieścia minut meczowych, więc no prawdziwy okrutnik. Gość, który obecnie dumnie może stać w tej grze obok Ronaldo Nazario i szczycić się podobną skutecznością do Brazylijczyka, natomiast smutna prawda jest taka, że jaki niesamowity Francuz by nie był, nie mam wątpliwości, że Claudia Pina i tak jest lepsza od niego. No i to jest niestety, no smutny fakt o Francuzie. No ale prawda jest też taka, że ta cena nie wzięła się tutaj z przypadku i mimo wszystko ta karta łapie się najpewniej do grona top pięciu najlepszych napastników E A F C dwadzieścia sześć. A to jest jednak duży sukces, bo nawet wiele testowanych przeze mnie kart strikerów za jakiś milion monet nie ma nawet podjazdu do tego Toty Dembele, więc wciąż jest to okrutnik. Tak jak to bywa od wielu lat, Francuz jest stworzony do zabawy w Ultimate Team, a że nie jest mimo tego najlepszy, nie zmienia faktu, że jest wciąż niesamowity. Serdeczne podziękowania dla Jakuba Franczaka za użyczenie mi tej karty do testu i na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!